Tutaj mamy pierwsze pomieszczenie, jak widać.
Na astmę.
Na astmę?
Bo jest ten inhalator, ten, ten taki biegnę.
Tak, na astmę leki. Nasze słowo. Takie religijne gazetki widać. Tutaj na końcu odcinka pokażę Wam wnętrze tego domku, który teraz tutaj pokazuję. Bo też byliśmy, ale jest w fatalnym stanie. Także na końcu jeszcze wrzucę taki bonus. Co mamy tutaj? Nie chcę deptać, bo tutaj właśnie same takie religijne i podłoga też jest dosyć miękka. Widziałem, że jest piwnica, także lepiej nie ryzykować. Odzież męska. Sama męska. Chyba że to jest damski golf, nie?
Może być, no, bo z brokatem.
No, damski. Ale jest właśnie męska odzież i damska. Co to jest? List?
Ja nie wiem, to jest
To są listy. Tak?
Mhm.
Po niemiecku?
No.
A weź przewrzuć tę stronę. Mhm.
Jakby pamiętnik.
Może być, że pamiętnik. Przetłumaczymy później. Porobiłaś zdjęcia? Zrób kilka kartek, wtedy się ten... I tutaj co mamy? Mamy piecyk kaflowy. Stoliczek jakby dla dziecka, nie? Czy co to mogło być? Czy nie?
No, taki nocny.
Taki mały albo nocny. Z foteli jest telewizor. Duży telewizor, ale jest odwrócony. Nie wiadomo, co to za rodzaj te telewizora. No dobra. Obrazek Jezusa. I też jakieś leki. To jest pierwszy pokój. Też widać tutaj jest Jezus. Pokażę jeszcze tutaj ten pokój, ale on jest chyba najmniej wyposażony z nich wszystkich, bo jest tylko jedno łóżko. Tu jest drugie łóżko. Jest obraz Maryi. Tak jak widać, farba odchodzi. Jest klimat. Jest, jest klimat tutaj w tym domku. Takie światełko. I też, ale jak ten piec jest zrobiony? Tu jest tak jakby jedna część i nie ma paleniska. Tu jest druga część i też nie ma paleniska. To pewnie przechodzi na cztery pomieszczenia, albo na trzy, a tu już jest kuchnia. To tutaj przyjdziemy zaraz, chociaż to już tutaj pokazane. O, tutaj będzie tak. Sień?
Pewnie tak, bo tu drzwi są.
Sień. I też jakieś odzież wierzchna wisi.
Zegar wypruty. Już nie ma. A tutaj co jest?
Zula coś pewnie, nie?
Zula, plastry miodu. Bo na zewnątrz właśnie widziałem, że są wkłady, no całe.
Są w ogóle to chyba te wkładki, nie? Mhm.
Mhm. A tutaj co mamy? Bezpieczniki, pompka rowerowa, szczotka do butów, dokładnie, żyletki.
Szczotka do butów. Żyletki.
Dobra. A weź spróbuj otworzyć ten. No a tutaj jakieś ogórki inne do sadzenia chyba. Dobrze, to tą część mamy. Jeszcze tutaj wejdę do kuchni. Tu jest taki piec. Mamy czajnik. Jest tak zaokrąglone, nie?
No.
Ale gdzie mnie inter... A, tu są paleniska do tego pieca. Tu są paleniska i na dwa pokoje jest zrobione. Tutaj przejdziemy z drugiej strony. Tu jest sam. Tutaj widać dach leży. Tam są naczynia, ale to od tamtej strony pokażę, nie będę się przeciskał. Tutaj mamy paleniska, dobra. Dobra, jest kolejny pokój. I co tutaj? Tutaj są dziury w podłodze konkretne. Nie wiem, czy komuś noga została, ale tak jak mówiłem, jest bardzo miękko. Tutaj kolejne dziury. I tutaj jest kolejny piec połączony z tamtymi. Czyli trzy piece. O, zapadłem się. Tam nie będę podchodził bliżej, pokażę z daleka, jaki mebelek został. I porcelana jeszcze. Świece w szafce, tutaj fotel i łóżko. Dobra. Tutaj widać, że jest właśnie podpiwniczenie. I to chyba też tak jak kuchnia tutaj jest ten mebelek fajny, kuchenny. Że uda mi się go tak pokazać. O, proszę. W całej okazałości. Czyli tutaj jak jedna kuchnia. Tutaj są walizki i odzież, a tutaj mamy część drugą kuchni. Mamy jeszcze garki. Tutaj maszynka do golenia, krem do golenia. Dużo garków. Tam był właśnie zlew, widać, ale już nie ma. Pewnie przez to okno został wyniesiony. I resztę naczyń. I krzyż nad wejściem. Tam byliśmy przed chwilą z tamtej strony. A tutaj mamy jeszcze... Aha, tutaj jest wejście, żeby jeszcze pokazać w całej okazałości. Byfy.
I taki regał. I zejście do piwnicy, ale widać, że nie jest pod całym budynkiem. Tylko tutaj taki mały kawałek. No i tak się przedstawia ten domek. Jeszcze się tak przejdę po całym, pokażę. Tutaj od tej strony może zrobić ten zdjęcie tego,
Mhm.
co, jak podłoga zapadnięta. Też ładny mebelek. Tak wygląda ta chatka. Tak jak prędzej mówiłem, że jeszcze na koniec materiału pokażę no, w części, na pewno nie cały, ale w części ten domek. Jak on wygląda. No i mamy tutaj wnętrze domku, ale jest bardzo ciasno i wyposażenia, tak jak widać, bardzo mało. Trochę konserw, konserw. Jakieś śliwki zostały. O, tutaj są nazwiska, dokumenty, prawo jazdy. Zobaczymy, czy jest wejście do następnego pokoju, bo domek jest zawalony. Tam jak widać obrazki właścicieli chyba. A tutaj co jest za tym okno, nie?
Mhm.
Że zobaczymy dalszą część tej budki. Budki, chałupki. Piec rozwalony cały. I też ma na dachu strzechę, nie? Ta chałupa.
No.
A tutaj co mamy?
To można jakimś sposobem.
Obrazy. Obrazki. Przejdziemy dalej zobaczyć. Ten to tak spontanicznie się tutaj trafił w międzyczasie. Także zostańcie z nami. A tutaj zawalona. Cała ściana, nie ma co wchodzić, bo może runąć. Także idziemy dalej zobaczyć. A tak ten domek z zewnątrz się prezentuje. Także jest strzecha na dachu. Też taka stara chatka, widać. Klimatyczna.
Dziękuję, zapraszam ponownie. Pozdrawiam, do następnego. Kodżak na urbexie.